Witam w 17. odcinku programu Najgorsze Gry Wszechczasów. Dzisiaj zrecenzuję jedną z najgorszych gier akcji. Zapraszam do oglądania.
Don't come to me with your problems, I don't need them. Your conscience is a weight that I won't hold. You'd rather be the only one who breaks it. Is it 'cause you've been bought and so you?
Gra Torrente chce wrócić do policji została stworzona przez studio O3 Entertainment, które stworzyło też inną kaszankę na PC-ta, czyli World Championship Tennis. W grze Torrente wcielamy się w detektywa, który postanowi wrócić, bo gangsterzy znowu zaatakowali miasto. Trochę dziwna ta fabuła, a gra jeszcze gorsza. Czas na oceny z neta. Znalazłem tylko jedną recenzję w serwisie gry online. Tamta cudzysłów gra dostała ocenę 4 na 10. Naprawdę szukałem długo i nie znalazłem żadnych recenzji. Może dlatego, że nikt nie odważył się przejść tej gry, tego nie wie nikt. Oto menu tej cudzysłów gry. Jest start, trening, ustawienia, twórcy oraz wyjście. W opcjach mamy bardzo mało rzeczy do zmienienia, bo tylko rozdzielczość, poziom detali, głębie kolorów, dźwięk muzyki i odgłosów oraz sterowanie. Ale czego się spodziewać po takiej kaszance? Kolejnym minusem w menu głównym jest ten denerwujący dźwięk muchy, którego nie można przyciszyć. Teraz opowiem o chadzie. W prawym górnym rogu jest czas do końca etapu. W lewym górnym rogu minimapka, pokazująca, gdzie mamy kogoś przyprowadzić lub przynieść jakąś rzecz lub gdzie mamy pójść, zależnie od misji. W lewym dolnym rogu pojawia się nasze życie i amunicja danej broni, a w prawym dolnym rogu czasem pojawiają się zebrane rzeczy lub ilość przyprowadzonych ludzi. Teraz zacznę nietypowo, bo powiem o pierwszym plusie tej gównianej gry. Jest to zmiana trybu z TPP na FPP lub odwrotnie. Niestety będziemy musieli korzystać w trybie z pierwszej osoby, ponieważ nawet na najwyższych sprzętach gra się ścina. A dlaczego? Zapytacie. Ponieważ twórcy tej gry napychali wrogów do każdego etapu tak dużo, że komp po prostu nie wyrabia. Misje w tej kaszance są denne. Każda misja ma podobny schemat. Należy kogoś przyprowadzić z miejsca A do B, albo coś zebrać. Tak to prawda. Dlatego w tej grze niczym nie będziemy zaskoczonym. Misje były tak nudne, że aż zasypiałem przed monitorem. Przed niektórymi misjami mamy cudzysłów kurkę wodną 3D. Dlaczego? Bo twoje zadanie to celowanie i strzelanie do naszych tekturowych wrogów, a nasi wrogowie strzelają od razu, gdy się pojawią, co bardzo frustruje. Kolejną głupią rzeczą jest to, że nasz samochód porusza się jak szalony i nie możemy trafić naszych przeciwników. Teraz o cudzysłów zarąbistych tekstach. Są one żałosne pod każdym względem, polecam dresom. Każdy tekst ma wulgaryzm, jeśli nie wierzycie, posłuchajcie sami.
Trafili mnie! Skurwiele! Ty
Jak widać, jego teksty się powtarzają, jest ich naprawdę bardzo mało, a tak to tylko teksty a la dres z ulicy atakuje. Teksty bardzo denerwują oraz zniechęcają do dalszej gry. Tak samo dziwna muzyka, która nie dodała klimatu, którego oczywiście ta gra nie ma. Kolejną rzeczą w tym gównie jest okropna grafika, a znaczenie okropna jest tutaj łagodnym określeniem. Dlaczego? Nawet nie powinniście zadawać tego słowa, ponieważ sami widzicie, grafika jest bardzo zła, tekstury są okropne i widać kanciaste brzegi. Bo zobaczeniu naszego bohatera zwróciłem mój obiad z tygodnia. Bronie w trybie FPP są takie okropne, że dostaniesz oczopląsu. Jedyne, na czym się dobrze zrobili, to tylko niebo. Jest ładne. Pozostałe rzeczy to gówna nad gównami. A jak już wspominałem o broniach, czas o nich opowiedzieć. Bronie się dzielą na pięść, przedmioty do nawalania naszych wrogów oraz zwykłe pistolety. Do bicia naszych wrogów używam rurki, deski oraz tępego noża z Tesco. Oprócz wspomnianego wcześniej pistoleta mamy bazukę, granatniki i strzelbę. Na tyle dziwne w tej grze jest to, że każdą bronią zabijemy jednym strzałem każdego głąba, nawet lewym sierpowym. A co do granatnika jest dziwny, bo zawsze nie trafia tam, gdzie chcemy. Gdy zacelujemy niżej, poleci dalej, a jak wyżej, to granat poleci bardzo nisko, od razu upadnie. Dziwne, nieprawdaż? Już wystarczająco opowiedziałem o tym kiczu. To nieudany kawałek kupy dinozaura, który został wyhodowany przez ludzi, którzy nie mieli jelit i chcieli zrobić swojego potwora. I właśnie go wykonali. Teraz czas na jeszcze kilka końcowych zdań o tym dnie. Podsumowując, gra Torrente jest imitacją fajnej gry akcji. Grafika jest ohydna, teksty naszego macho wywołały u mnie chęć przywalenia głową w blat stołu. Muzyka jest słaba, misje są bardzo dziwne i frustrujące, tak samo badziewna minigra pościg, która jest dla nikogo. Jedyną zaletą tego gówna psiego jest ta zmiana trybów z TPP na FPP. Ogólnie straszna kaszanka. Jeśli macie coś kupić, zalecam kupić lepszą grę. Grafika. Pół. Audio. 1. Grywalność. 0. Ocena końcowa. Pół na 10.